Maryjo, Matko pełna czułości i miłości, przychodzę dziś do Ciebie ze sercem drżącym i pełnym lęku. Moje myśli są niespokojne, a przyszłość jawi mi się jak ciemna droga, po której boję się stawiać kolejne kroki. Wszystko, co niepewne, wszystko, czego nie mogę przewidzieć, rodzi we mnie strach, który paraliżuje duszę. Ale właśnie dlatego uciekam się do Ciebie, Matko, bo wiem, że w Twoich ramionach jest miejsce dla mojego lęku, mojego bólu i mojego zagubienia. Ty rozumiesz każdą łzę, każdy szept serca, każde westchnienie, którego nikt inny nie słyszy. Czuję się czasem tak, jakbym był sam na polu walki, otoczony przez niewidzialnych wrogów. Myśli o przyszłości przygniatają mnie, obawy o zdrowie, o bliskich, o jutro, które wydaje się niepewne i kruche. Maryjo, w mojej bezradności zwracam się do Ciebie. Prowadź mnie, jak prowadzi się dziecko zagubione w ciemnym lesie. Nie pozwól, aby lęk odebrał mi resztki nadziei. Ucz mnie ufać, że nawet wtedy, gdy nie widzę drogi, Ty widzisz ją wyraźnie i trzymasz mnie za rękę. Wiem, że Ty, Matko, nie obiecujesz mi życia wolnego od trudności. Sama przecież przeżywałaś chwilę lęku i bólu, widząc cierpienie swojego syna. A jednak w tym wszystkim Twoje serce było pełne zawierzenia i pokoju, bo wiedziałaś, że Bóg jest wierny i nigdy nie opuszcza. Naucz mnie, Maryjo, Twojego sposobu patrzenia, by nie zatrzymywać wzroku tylko na ciemnościach, ale by odnaleźć światło nawet tam, gdzie wydaje się go nie być. Naucz mnie wierzyć, że każda noc ma swój poranek, a każda burza w końcu ustępuje miejsca ciszy i słońcu. Maryjo, dziś pragnę oddać Ci cały mój lęk. Wypowiadam go przed Tobą, boję się choroby, boję się samotności, boję się tego, co przyniesie jutro, boję się zawieść siebie i innych, boję się, że nie będę miał siły, by dalej walczyć. Ale Ty, Matko, wiesz, że moje serce pragnie pokoju. Wiem, że tylko Ty możesz mnie nauczyć, jak zanurzyć się w Bożej miłości i pozwolić, aby Jego pokój wypełnił każdy zakamarek mojej duszy. Dlatego proszę Cię, zabierz mój strach i wlej we mnie odwagę. Niech Twój głos będzie dla mnie szeptem, który uciszy burzę w moim wnętrzu. Matko, prowadź mnie. Gdy moje myśli wybiegają w przyszłość z obawą, przypominaj mi, że Bóg jest już tam, gdzie ja dopiero dojdę. Kiedy moje serce drży, pokaż mi, że Jego dłoń nigdy się nie cofa. A gdy będę chciał się poddać, przypomnij mi, że Twoja obecność jest gwarancją, iż nigdy nie idę sam. Chcę iść dalej, krok po kroku, nawet jeśli droga wydaje się niepewna. Ale pragnę iść z Tobą, Matko, pod Twoim płaszczem, gdzie lęk traci swoją moc.
Maryjo, czuję, jak lęk wciąż próbuje mnie paraliżować, jak wkrada się w każdy zakamarek mojego serca, choć tak bardzo pragnę pokoju. Przychodzę do Ciebie z tym ciężarem, bo wiem, że tylko Ty potrafisz przygarnąć moje drżące serce i przekształcić niepokój w cichą siłę. W mojej duszy rodzi się pytanie, jak mam zaufać, kiedy wszystko wokół wydaje się chwiejne? Jak mam iść naprzód, skoro każdy krok wydaje się stawiać mnie w obliczu niewidzialnego zagrożenia? Matko, Ty znasz te chwile niepewności lepiej niż ktokolwiek inny, dlatego powierzam Ci moje wątpliwości, obawy i słabości. Pomóż mi zrozumieć, że Boża opieka nie zależy od tego, czy ja wszystko kontroluję, czy też wiem, co przyniesie jutro. Naucz mnie, że prawdziwa odwaga nie polega na braku lęku, lecz na zdolności stawienia mu czoła z Tobą u boku. Niech Twój przykład zawierzenia i pokory będzie dla mnie latarnią, która oświetli mroczne ścieżki moich myśli. Gdy czuję, że serce bije w panice, pozwól mi poczuć Twój dotyk jak lekki powiew, który przypomina: nie jesteś sam, ja jestem przy Tobie, a Bóg Cię prowadzi. Maryjo, tak bardzo pragnę pokoju, którego świat dać nie może. Pragnę tej pewności, że choć burze życia uderzają ze wszystkich stron, moje życie jest w Twoich rękach, a Ty zawsze wskazujesz drogę do światła. Pomóż mi uwierzyć, że każda chwila niepewności jest częścią Bożego planu, nawet jeśli dziś go nie rozumiem. Naucz mnie cierpliwości, aby nie spieszyć się w lęku, lecz spokojnie kroczyć krok po kroku, mając świadomość, że Twoja obecność jest moją tarczą. Maryjo, w chwilach, gdy moje myśli krążą wokół przyszłości pełnej obaw, przypominaj mi, że Bóg zna każdy szczegół, każdą moją decyzję, każdy mój krok. Ucz mnie ufać, że Jego miłość przewyższa moje lęki, a Jego obietnice są silniejsze niż wszystkie wątpliwości, które wkradają się w serce. Proszę Cię, Matko, chroń mnie przed myślami, które rozpraszają, które powodują, że czuję się bezradny. Daj mi moc, by w każdym momencie potrafić odwrócić wzrok od ciemności i spojrzeć w stronę światła, które zawsze świeci, nawet jeśli ja go nie dostrzegam. Prowadź mnie, Maryjo, krok po kroku, aby moje serce nie zatraciło się w lęku, ale by znalazło spokój w Twojej obecności. Gdy zwątpienie będzie chciało mnie zatrzymać, naucz mnie odnowić nadzieję. Gdy niepewność będzie próbowała mnie przygnieść, przypomnij mi, że w Twoich rękach każdy mój strach może zostać przemieniony w odwagę. Pomóż mi wierzyć, że nawet w najciemniejszych chwilach Twoja miłość otacza mnie jak płaszcz ochronny, który sprawia, że lęk traci swoją moc, a serce odnajduje spokój, o który tak bardzo proszę. Maryjo, czuję w sobie ciężar lęku, który czasem zdaje się nie mieć końca. Każdy dzień przynosi nowe obawy, nowe pytania o przyszłość, o zdrowie, o bezpieczeństwo moich bliskich, o moje własne siły. Ale w tym wszystkim pragnę pamiętać, że nie jestem sam.
Ty jesteś przy mnie, Matko, i Twoja obecność daje mi nadzieję, której sam nie potrafię w sobie odnaleźć. W chwilach, gdy serce drży, pozwól mi poczuć Twoją bliskość, Twoje kojące spojrzenie, które mówi: nie lękaj się, ja Cię prowadzę. Pomóż mi, Maryjo, zawierzyć każdy swój lęk w ręce Twojego Syna, który zna wszystkie moje troski i cierpienia. Naucz mnie, że prawdziwa siła nie polega na walce w samotności, lecz na otwarciu serca na Bożą miłość i wsparcie, które przez Ciebie do mnie płyną. Kiedy czuję, że moje myśli wirują w chaosie obaw, przypomnij mi, że każdy krok, nawet najmniejszy w kierunku światła, jest aktem odwagi i wiary. Daj mi odwagę, by iść naprzód, nie zatrzymując się na drodze lęku, lecz kierując wzrok ku Tobie i ku Bogu, który zawsze jest wierny. Maryjo, w mojej słabości i zmęczeniu proszę Cię o pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Niech moje serce przestanie bić w panice, a moje myśli znajdą odpoczynek w Twojej obecności. Naucz mnie oddechu wiary, takiego, który w każdej trudnej chwili pozwala znaleźć spokój, nawet gdy świat wydaje się przytłaczać. Niech Twój przykład matczynej troski przypomina mi, że w Bożej ręce każda burza może zostać uciszona, a każdy strach przemieniony w siłę do dalszej drogi. Proszę Cię, Matko, by Twoje słowo, Twój dotyk i Twoja obecność były dla mnie światłem w ciemności. Kiedy nie widzę wyjścia, prowadź mnie, jak prowadzi się zagubione dziecko, delikatnie, cierpliwie, krok po kroku. Pomóż mi zaufać, że każdy mój lęk ma znaczenie i że żadna moja troska nie jest zbyt mała, byś jej nie usłyszała. W Twojej obecności lęk staje się mniej przerażający, a serce zyskuje pewność, że nawet w chaosie życia mogę znaleźć stałą, niezmienną opokę. Maryjo, ucz mnie wierzyć, że Twoja miłość otacza mnie w każdej chwili, nawet gdy ja sam nie potrafię jej dostrzec. Niech moje serce nauczy się spoczywać w Tobie i w Bogu, który nigdy mnie nie opuszcza. Pomóż mi odrzucić myśli, które paraliżują, i przyjąć pokój, który tylko Ty możesz mi dać. Niech w mojej duszy zagości nadzieja, która nie zależy od tego, co widzę, lecz od tego, że Ty prowadzisz mnie drogą miłości, cierpliwie i z ogromną troską. Maryjo, w moim sercu wciąż tli się niepokój o to, co przyniesie jutro. Czasami wydaje mi się, że życie wymyka się spod kontroli, a moje obawy przytłaczają mnie całkowicie. Ale w tym wszystkim pragnę przypominać sobie, że nie muszę iść sam. Ty jesteś ze mną, Matko, gotowa prowadzić mnie przez każdy cień niepewności. Twoja obecność daje mi poczucie bezpieczeństwa, którego świat nie potrafi dać. Ucz mnie, Maryjo, zaufać, że w Twoich rękach nawet najciemniejsza przyszłość staje się miejscem nadziei.
Pomóż mi, Matko, uwierzyć, że każdy krok, który stawiam, nie jest samotny. Nawet gdy serce drży z lęku, Ty jesteś obok mnie, trzymasz moją rękę i pokazujesz, że nie muszę bać się ciemności. Przypominaj mi, że prawdziwa odwaga rodzi się z zaufania i że w chwilach niepewności mogę zanurzyć się w Twojej miłości i w miłości Twojego Syna. Niech moje serce nauczy się spoczywać w pokoju, który przewyższa wszelkie zrozumienie i który Ty tak hojnie dajesz tym, którzy Cię wzywają. Maryjo, tak bardzo pragnę odczuć pewność, że niezależnie od tego, jak trudna jest droga przede mną, Ty prowadzisz mnie do światła. W chwilach, gdy lęk próbuje mnie przytłoczyć, pozwól mi znaleźć w Tobie siłę do dalszego kroczenia. Naucz mnie, że każdy dzień jest szansą, by odnowić nadzieję, by zaufać, że Boża opieka obejmuje każdy szczegół mojego życia. Pomóż mi dostrzegać znaki Twojej obecności, te małe cuda, które przypominają, że nigdy nie jestem sam. Proszę Cię, Maryjo, aby moje serce nie poddawało się zwątpieniu, gdy przyszłość wydaje się niepewna. Niech moja dusza nauczy się ufać Twojej obecności i mocy Bożej, nawet w momentach, gdy świat wydaje się przytłaczać i burzyć wszystko wokół mnie. Daj mi siłę, by w każdej chwili pamiętać, że Twoja miłość jest pewniejsza niż wszystkie lęki, a Twoja opieka mocniejsza niż każdy cień niepewności. Pomóż mi odnaleźć spokój w Twoim sercu, który wypełnia mnie nadzieją i odwagą. Maryjo, prowadź mnie krok po kroku, tak jak prowadzisz zagubione dziecko w ciemnym lesie. Ucz mnie cierpliwości i wytrwałości, aby nie uciekać przed lękiem, lecz stawiać mu czoła z wiarą i spokojem. Niech Twoja obecność przypomina mi, że nawet w najtrudniejszych chwilach mogę odnaleźć światło i pokój. Spraw, by moje serce, choć pełne obaw, nauczyło się z radością oddawać każdy dzień w Twoje ręce, wiedząc, że z Tobą nie ma sytuacji bez nadziei. Maryjo, dzisiaj przynoszę do Ciebie wszystkie moje wątpliwości i obawy, które czają się w zakamarkach serca. Czasami wydaje mi się, że przyszłość jest jak ciemna mgła, której nie potrafię przeniknąć, a każdy krok naprzód rodzi niepokój. Ale w tym wszystkim chcę nauczyć się patrzeć z Tobą, tak aby moje serce nie poddawało się lękowi, lecz odnajdywało spokój w Twojej obecności. Pomóż mi, Matko, zaufać, że każdy dzień jest prowadzeniem, a każdy trudny moment jest częścią większego planu, który obejmuje mnie i wszystkich, których kocham. Proszę Cię, Maryjo, abyś pomogła mi odrzucić ciężar strachu i zmartwień, który noszę w sobie. Naucz mnie, jak w pełni powierzyć Ci przyszłość, której nie znam, tak aby moje serce mogło oddychać pokojem i nadzieją. Pragnę czuć, że nie muszę dźwigać wszystkiego sam. Ty jesteś przy mnie, trzymasz mnie w swoim matczynym objęciu i wskazujesz drogę, którą mogę iść bez lęku.
Daj mi odwagę, by każdego dnia powtarzać sobie: nie idę sam, Maryja jest ze mną, Bóg mnie prowadzi. Maryjo, w chwilach, gdy strach próbuje mnie przytłoczyć, przypominaj mi, że każdy mój krok, nawet najmniejszy, jest dostrzegany przez Ciebie i przez Twojego Syna. Ucz mnie, że odwaga nie polega na braku lęku, lecz na tym, by iść dalej mimo niego, mając świadomość, że Twoja obecność daje mi siłę. Pomóż mi zaufać, że Boża miłość i opieka przewyższają wszystkie obawy, które wkradają się w serce. Niech moje serce nauczy się spoczywać w pokoju, który Ty tak hojnie dajesz tym, którzy Cię wzywają. Maryjo, prowadź mnie, aby moje lęki nie dominowały nad moją wiarą. Niech każdy dzień będzie okazją, by coraz bardziej oddawać Ci wszystkie troski, wszystkie niepewności, wszystkie pytania, które nurtują moją duszę. Pomóż mi czuć Twoją obecność w każdej chwili, w samotności, w zmęczeniu, w niepewności. Niech Twoja miłość otacza mnie jak tarcza, która chroni mnie przed ciemnością, a Twoje spojrzenie przypomina, że nigdy nie jestem sam, nawet jeśli świat wydaje się odwracać ode mnie plecy. Maryjo, naucz mnie, jak w pełni zaufać przyszłości, której nie znam i jak powierzyć Ci każdy dzień mojego życia. Niech moje serce, choć pełne obaw, odnajduje w Tobie poczucie bezpieczeństwa i siłę do dalszego kroku. Pomóż mi wierzyć, że nawet w najciemniejszych chwilach Twoja miłość jest światłem, które nigdy nie gaśnie, a Twoja opieka daje mi pewność, że każdy strach może zostać przemieniony w odwagę i nadzieję na lepsze jutro. Maryjo, Matko najczulsza i pełna miłości, stoję dziś przed Tobą ze wszystkimi moimi lękami, wątpliwościami i troskami o przyszłość. Oddaję Ci wszystko, co we mnie drży i co budzi niepokój. Niech to, co ciężkie, spocznie w Twoich rękach, a moje serce odnajdzie w Tobie pokój, którego tak bardzo potrzebuje. Naucz mnie, Maryjo, aby moja wiara była mocniejsza niż strach, aby nadzieja w moim sercu nie gasła, nawet wtedy, gdy wydaje się, że świat wokół mnie staje się niepewny. Pomóż mi, Matko, zrozumieć, że każdy dzień, choć pełen wyzwań, jest darem, który mogę przeżyć z Tobą u boku. Niech Twoja obecność przypomina mi, że nie muszę bać się przyszłości. Ty prowadzisz mnie drogą światła, która choć czasem ukryta mgłą, zawsze prowadzi do bezpieczeństwa, pokoju i miłości Bożej. Ucz mnie powierzać każdy krok, każdą decyzję, każdą niepewność w Twoje ręce, wiedząc, że w Twojej trosce każdy mój strach może zostać przemieniony w odwagę. Maryjo, kiedy serce moje drży i pragnie uciec przed lękiem, niech Twój głos będzie dla mnie przewodnikiem, cichym, ale mocnym, który mówi: nie jesteś sam, ja jestem z Tobą, a Bóg Cię prowadzi.
Niech moje myśli znajdą spokój w Twojej obecności, a każda chwila pełna obaw stanie się okazją, by odnowić w sobie wiarę i nadzieję. Pomóż mi odnaleźć w sobie siłę, by iść naprzód, krok po kroku, z pełnym zaufaniem, że Twoja miłość zawsze mnie obejmuje. Proszę Cię, Matko, aby moje serce nauczyło się odpoczywać w Tobie i w Bożej miłości. Niech moje lęki, choć naturalne, nie przysłonią mi światła, które Ty wnosisz w każdy mój dzień. Niech moja dusza, choć czasem słaba i zmęczona, znajdzie w Tobie oparcie i siłę do wytrwania, niezależnie od tego, co przyniesie przyszłość. Ucz mnie cierpliwości, by nie spieszyć się w zwątpieniu, lecz z wiarą podążać za Twoim prowadzeniem. Maryjo, dziękuję Ci za każdy moment, w którym czuję Twoją obecność, nawet jeśli nie zawsze ją dostrzegam. Prowadź mnie przez życie z odwagą i spokojem, pozwalając wierzyć, że każdy strach może być przemieniony w nadzieję, a każda niepewność w zaufanie. Niech moje serce pozostanie w Twoim matczynym objęciu, gdzie lęk traci swoją moc, a miłość Boża wypełnia każdy zakamarek mojej duszy. Dzięki Tobie, Matko, mogę patrzeć w przyszłość nie z lękiem, lecz z nadzieją, spokojem i wiarą, że nie idę nigdy sam, bo Ty zawsze jesteś przy mnie.